Dziękuję, panie marszałku. Pani senator, w tym dosyć długim wystąpieniu mówiła pani praktycznie wyłącznie o wadach tej ustawy. Czy w trakcie posiedzenia komisji nie było nic mówione na temat pozytywów tej ustawy? Rozumiem, że te poprawki, które zostały przez panią senator wniesione, zmieniają te złe rzeczy, o których pani mówiła, w, w dobrym kierunku.
Dziękuję bardzo, pani senator. Bardzo proszę.
Tak, no mam nadzieję, że jeżeli, jeżeli Wysoka Izba zdecyduje o tym, żeby te poprawki wnieść, no to one rzeczywiście idą w tym kierunku, żeby wyeliminować te wszystkie zapisy, które są niebezpieczne z punktu widzenia systemu i także absolutnie niezgodne z prawem. A co do e, dobrych kierunków i do pozytywów, no to tak się złożyło, że na Komisji Zdrowia niewiele na ten temat padło. E, dwie rzeczy, o których tu mogę powiedzieć, to są zmiany do limitów dwadzieścia pięć procent, no i ta kwestia z aptekami, o których wspomniałam, że tutaj środowisko aptekarskie dostrzega te dobre zmiany, natomiast jakoś dyskusji w tym kierunku nie było.
Dziękuję bardzo, pani senator. Bardzo proszę.